Oh my good goodness! Grand Theft Auto Vice City w końcu jest na kanale. O!
You gotta listen to this one, man.
Kto tu gada już? Pierwsze, co się pojawia, mi już tu ktoś gada. Nie wiem. Muszę powiedzieć, to już będzie chyba ostatni. Już naprawdę rzadko będą odcinki z Vice City, bo już tu nie ma dosłownie co robić. No, sorry. GTA 3 też nie będzie, bo nie przerzucone z starego kompa.
The science of evolution has uncovered many of life's mysteries, like tadpoles appearing.
Może przerzucę kiedyś. Na razie będzie taka przerwa. Tu mamy jeszcze jakąś misję. Voodoo. Dobra, dlaczego? Take Pepe. Czemu on się Pepe nazywa? Chodź, Pepe. Chodź. Pepe. Pepe.
Unwanted tracks.
Nie no, Pepe
It's as effective to a peasant village.
No i jeszcze na mnie winę. Fajnie. Bye bye.
Fighting a war personal hygiene.
Nie.
Bring out the heavy artillery.
Jezu. Co tu się dzieje? Ja w to 50 lat nie grałem. Naprawdę. Długo w to nie grałem.
Man, this is a nice part of town.
Mówi, że to jest... No, że fajna część miasta. O. Dobrze. Kurde.
This place is a dump, man.
A, tu jest śmietnik. Ja mam ukraść. Ukraść Voodoo. No to tu jest. Jedzie. Gdzieś tu była, to tej cioci Auntie.
You lost, man?
Tak, zgubiłem się. Wiesz? Dawaj.
You're walking the thinnest line.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Okay, let's go find our muchachos.
Tending all the final resting places of their new friends on Sunshine Farewell Ranch works ones from sun up to sundown.
No szybko, raz, dwa, trzy. Wstawaj. A nie, nie, śpi, śpiku.
And when your loved ones passes away, we'll send you a presentation package DHS with the birds and boots they were wearing as they went on to a better world.
Gdzie się tu jedzie? Wolne.
Our residents sure love it here.
Gdzie ja mam jechać, co?
Right, Norm?
Is this WW2?
Farewell Ranch, the only way to ride it.
O, tam był pistolet, znaczy karabin maszynowy. Co to jest?
Whoa, man, you drive like a crazy bitch.
Hola, amigo.
Proszę mi tu nie wyklinać.
Oye, the solvent is around the back, amigo. Bueno, putas. Muerte.
A on, no, on to jest przecież nasz gang tam, w tamtym.
I'm just getting my
Join the boys.
Dobra.
You know, they do nice pizzas here.
Chwila. Czy to będzie zaś strzelanina?
Well, baby, I can recommend myself. I'm cool as a cucumber and just as
Jezu! My już tu raz przecież walczyliśmy chyba. Amigo, wjeżdżaj. Czy tu znowu będzie strzelanina? Tu już była i mnie dwa razy snajper zabił. Ale oni nie widzą, że my jesteśmy inaczej ubrani. Park the car at the blimp and... Okej. Tak, to będzie strzelanina.
Go to plant the bomb. Cover me.
Co? Co my... Co? Nie! Ej, to jest za trudne. Kurde, nie strzelaj do mnie! Kurde, nie! Nie no, suń się! Czemu ich tu tyle jest? Druga. No nie, to zaraz wszystko pójdzie z dymem. A ja umrę. Jo! Ała, ała, ała! Nie no, to idzie z dymem. Uciekaj. Uciekać stąd. Nie. Do auta. Raz, dwa, trzy. Wchodzić. No szybko. Uciekać stąd. Nie. Ha, ha, ha. Wypuścić! Wypuszczać! Nie! Kurde.
You wanna mess with me?
Tak. Mam dwie gwiazdki już. Jest, dostali. Jeszcze na tam już. Nie, to wybuchnie! Bye, bye. No to jak ja miałem daleko pojechać, co? Jak daleko? Jak ja miałem pojechać daleko? Przecież próbowałem... Nie, no co to jest? Nie.
Musical talent to make great music.
Już.
Just listen.
I no jak daleko ja mam uciec?
I created that just by pressing a button.
Proszę mi powiedzieć, jak daleko ja mam uciec, jak brama nie może się otworzyć.
Synthesizers in space. Work hard on machines to make music better than you've ever dreamed of. You'll be the hit of the party. It's perfect restaurant entertainment, cover bands, and funerals.
Pomyśleć muszę. Muszę pomyśleć. Bo znowu spieprzę wszystko.
Jeff Marchington. It's the science of music at Synth and Son. Remember, you don't know you're a musician until you try.
Już!
Tony here, feeling fine, going double time.
Jedziemy!
That's my rhyme. Sticks and stones may break my bones, but when you go west,
Jadymy. Chociaż teraz wiem, gdzie te bomby trzeba dać. Dobra, ruszę się.
Going to plant the bomb. Cover me.
Raz, raz, raz. No broń muszę <laughs> wziąć. Raz, raz, raz. Ja wiem, pierwsze ich tu A! No Jezus! Umiesz strzelać. Dead. Nie, żyje. Jak on strzela do mnie przez ścianę? Czemu oni do tamtego nie strzela? Dobra. Raz, raz, raz. Myślę. Pierwsze dam tą u góry. Raz. Raz. Dwa. <laughs> Trzy. I wiać stąd. No ruszcie się! Nie, ja was zostawiam. Wziąłem tego Pepe, czy jak? Jak ja mam stąd wyjechać? Jak i wyjechać? Proszę państwa. No i powinno to się otworzyć. Tak mi się wydaje. O, tam jest wyjście! Jest! Udało mi się! Ale akcja! No i po fabryce. Ile kasiory? Ja idę tam sprawdzić. O, żytko. Mniam.
Czyli jestem z gangiem Cubansów, nie tych. Bo jak wysadziliśmy fabrykę tym fioletowym... O, ktoś dzwoni.
Tommy, Umberto Robina.
Halo?
Hey, how's the cafe?
Oh, wonderful. Incredible, Tommy. Incredible. No wimps, Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban.
Ej. Ajajaj.
You have proved yourself, man. You got big cojones.
Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail. See you around.
Nice. Nie! Ich tu jest jeszcze? Skąd wy się bierzecie? Do widzenia. Skąd oni przychodzą, co? Ja umrę! <laughs> Skocz! Tam się nie da wejść. Mnie ciekawi, co tam będzie, bo tu jest parkour moment. Jak tu człowiek... Co? Tam jest minigun. Nie no, walić to. Ja tam nie idę. Skąd tu normalni ludzie przychodzą? Cały czas coś się obija. Ała. Co to za karate mistrz? O, a teraz się otwarła blama. A i auta już nie... Jak mnie denerwuje to radio policyjne. Mniom, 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 pizza. Mniom.
Give me some food, pal. Okay, okay. Here's your food, sir.
Mniom. Mniam.
I'm enjoying this.
No tak, strzelajcie przez szybę. To jest kuloodporna szyba 200 V. Nie. Co ja mam za misję robić? Widzicie? Na mapce, patrzcie. Nie ma już więcej misji. Stać mnie? Nie. Ale nie, nie wiem. Nie umiem liczyć. Dawaj auto. Uciekaj. Oni się rzucili czy potrącili? Ja nie wiem, co się tutaj dzieje.
Bro. Ale to auto skacze. Bum, bum, bum. Może ktoś musi do mnie zadzwonić? Gdzie jest Pen and Spray? A.
High time high time.
Aha. Motor! Oraj pole na traktorek, hej, hop, siabada.
I was and that's the truth.
No to dojedźmy do tego.
Baby,
Pay and Spraya.
you thought that man was the He gave you the beat.
I nie wiem, co dalej.
Welcome back to Viva my city soul paradise with me, Manny the Wheels of Steel.
Jedziesz szybko. Jezu, czekajcie, bo mi się tu wyłączyło na chwilę.
Get yourself some TNB.
Łatwo. Po policji.
And if you listen out there, Sherrod, you just let old lady killer out of the doghouse.
No i deszczyk. New engine and paint job. No to teraz muszę pochodzić. Już dwie gwiazdki. Nie. Tak? Nie. Nie. Pochodzić, aż ktoś do mnie zadzwoni, chyba. Pomocy! Oni mnie gonią! Gonią mnie! Pomocy, gangsterzy mnie gonią! O, żyćko. Mniam. Gonią mnie? Zgubili się. <laughs> No a ta misja z lodami, no to o co w niej chodzi? Bum. Ajajaj, ale kamera. Chcecie lody? Mm-mm.
Man, I just gotta
Lody, lody dla ochłody.
I'm going to see tomorrow.
<clears throat> To by po plaży trzeba jeździć.
This Friday night, it's the incredible sitcom that has captured America's heart and given the whole country a new catchphrase.
Łazić tam. Ja mówić nie umiem.
Just the five of us. After a mix-up at the adoption agency, the Chesterfields came home to a zany new house guest.
Dobra, widzowie, naprawdę ja nie wiem, co już mam mówić.
Jimmy, tidy your room and go to bed.
I'm so sick of this. Keep telling you I've got
Nie wiem, co więcej tu mogę robić. Ja skończę chyba. Jeszcze wyścig, wyścig. Jakiś wyścig sobie zróbmy. Jezu, ale wielkie wyścigi tu są. Ten weźmy.
Nie. Nie. Tym wyścigiem zakończymy. Dobrze? Dobrze. Weźmy to auto, bo ono jest szybciutkie. Boom. Easy peasy, lemon squeezy. Jezu, jak tu daleko trzeba jechać. Widzimy się na miejscu. Jestem. Dym, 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 dym. Here we are. Ladies and gentlemen. Go, go, go! Mi nie zadziałał przycisk. W ogóle zapomniałem, że ja na padzie mogłem grać. Na kontrolerze, o kurde. Kurczę, przepraszam. Przepraszam. Jezu! Brum, brum. I jedziemy. Jestem pierwszy, co jest bardzo dziwne. Ajajajajaj! Dobra. Było nie! Nie! Nie dam. Nie podłączyłem kontrolera, bo w ogóle o nim zapomniałem. Nie! No! Debil. No nie! Przestańcie we mnie wjeżdżać. Dobrze? Co ja wam takiego złego zrobiłem? Jedź szybko. Chcę ten odcinek zakończyć już. Brum, brum, brum. To będzie koniec. A gdzie jeszcze jedno? Czy jeszcze jedno trzeba przejechać? Nie przeczytałem. Nie, koniec. Łatwo. Ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Widzimy się w następnym video. Nara.